Siemaneczko widzowie, w dzisiejszym odcinku przedstawię wam historię Young Leosi. Mam nadzieję, że film się spodoba. Ogólnie to będę wdzięczny, jak zostawicie suba i lajka, a ja nie przedłużam i zapraszam do oglądania filmu. Young Leosia, a tak właściwie Sara Sudoł, urodziła się 13 sierpnia 1998 roku w Szczecinie. Jeśli chodzi o jej dzieciństwo, to pochodzi ona z rozbitej rodziny, ponieważ jak skończyła 6 lat, to jej rodzice już nie mieszkali ze sobą razem. Jako nastolatka ogólnie często się wyprowadzała. Ogólnie Young Leosia od dziecka chodziła na lekcje śpiewu, ponieważ zaczęła na nie chodzić, jak miała 11 lat. Warto też wspomnieć, że chodziła ona na lekcje tańca i marzyła o tym, żeby zostać tancerką. Jeśli chodzi o jej początki w muzyce, to tak jak wcześniej mówiłem, to chodziła na lekcje śpiewu. Kiedy wejdziecie na kanał Sara Sudoł, to możecie zobaczyć, jak Young Leosia śpiewa. Nagranie pochodzi z 2012 roku.
There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch and bringing me out the dark. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and send me out when I lay your shit burn. See how I live, but every piece of you. Don't underestimate the things that I will do. There's a fire
Ogólnie dokopałem się do jeszcze starszego filmu, na którym też śpiewa i ten film pochodzi z 2011 roku.
Tall and tan and young and lovely, the girl from Ipanema goes walking, and when she passes, each one she passes goes, ah.
Warto dodać, że w młodości Young Leosia była fanką Snoop Dogga oraz Michaela Jacksona. No i teraz to tak z dupy w to wtrącę, no ale jeśli chodzi o religię, jaką wyznaje Young Leosia, no to ona najbardziej utożsamia się z buddyzmem. Wracając do tematu, jeśli chodzi o muzykę, no to kiedyś nawijała pod ksywką Sara i te numery pochodzą z 2015 roku i tutaj macie fragment jednego z nich.
Że jest tu ziarno prawdy. Śpieszmy się, by wykorzystać młody czas, bo coraz mniej go mamy, a przybywa lat. Mało rozmów między nami, między nami. Coraz mniej się spotykamy, spotykamy. Wybierz numer, się odezwij, jeśli chwilę masz. Miło będzie cię usłyszeć ten kolejny raz.
Ogólnie zanim stała się sławna, to była DJ-ką. Ogólnie w tamtym okresie była uczennicą 9 liceum imienia bohaterów w Monte Cassino w Szczecinie. No tak przynajmniej wyczytałem w internecie. No ale ogólnie też tam pisze, że zdała ona też egzamin z realizacji dźwięku, a w 2018 roku pojawiła się w teledyskach Żabsona, na przykład w nucie Internet Wave, wtedy miała rude włosy, czy też pojawiła się w nucie pod tytułem Daddy Issues i wtedy miała różowe włosy.
No a później nawiązała współpracę z Żabsonem i została jego DJ-ką. Rok 2020 był dość przełomowym rokiem dla Young Leosi, ponieważ nagrała wtedy swoje Hot 16 Challenge i ta Hot 16 pojawiła się na kanale Żabsona. Później wypuściła nutę na kanale Żabsona pod tytułem Wyspy, aż w końcu nagrała nutę z Żabsonem pod tytułem Ulala, no i ta nuta ma aktualnie 20 milionów wyświetleń. Rok 2021 był tym bardziej przełomowym rokiem dla Young Leosi, ponieważ właśnie wtedy wyszła jej legendarna nuta pod tytułem Szklanki i tutaj taka ciekawostka, że ta nuta została napisana w domu, a nie w studiu. No i ta nuta ma teraz ponad 40 baniek. No i co mogę jeszcze powiedzieć? Ogólnie kariera Young Leosi nabierała szybkiego tempa. Wystąpiła ona w teledysku Maty do nuty Kiss Cam, a 23 września 2021 roku wydała epkę pod tytułem Hulanki. No i co mogę jeszcze powiedzieć? Ogólnie ruszyła w trasę koncertową, no i wystąpiła też w TVN-ie. Rok 2022 nadal był dobrym rokiem w jej karierze pod względem wyświetleń, ponieważ jej nuty nadal cieszyły się dużą popularnością. Nagrała ona nutę m.in. z Matą, ale ta nuta z Matą no to nie była ona za dobra i ludziom nie przypadła do gustu i mi w sumie też. Później nagrała nutę z Jacusiem pod tytułem Piątek Wieczór, no a później nagrała nutę ze Smolastym, no i ta nuta ze Smolastym przyjęła się dość dobrze, ponieważ narobiła ona dużo wyświetleń. No i co mogę powiedzieć, grała też koncerty i warto dodać, że została skrytykowana przez innych, że śpiewa z playbacku i fałszuje. Z takich mniej ważnych rzeczy to powiększyła sobie piersi. Nie wiem, czemu o tym wspominam, no ale warto o tym wspomnieć chyba, nie wiem. W listopadzie 2022 roku odeszła ona z ekipy Żabsona o nazwie Internaziomale, no i założyła swoją własną wytwórnię pod nazwą Baila Ela, no i wydała wtedy numer pod tytułem Crowd. Jak wspomniała na jednym z wywiadów, była wtedy załamana z powodów prywatnych i publicznych, hejt też jej właśnie w tym nie pomagał. No i chodziła ona wtedy na terapię i myślała nawet, żeby skończyć z muzyką. No i tutaj warto wspomnieć, że dostała ona listy od swoich fanów. W listach było napisane, że jej muzyka pomogła im w trudnych chwilach. No i te listy dały jej do myślenia i podniosły na duchu. No i w tym wywiadzie też wspomniała, dlaczego odeszła z ekipy Żabsona. No nie opowiedziała tego dość szczegółowo, no ale no trochę o tym powiedziała. Powiedziała ona wtedy, że została po prostu przez nich odrzucona. No a wcześniej, czyli na początku stycznia 2023 roku, wydała ona oświadczenie na grupie fanowskiej o odejściu z Internaziomali. No i napisała ona, że nie chce nikogo obwiniać, ale nie odeszła od Internaziomali z własnej decyzji. No i to tak naprawdę tyle w tym temacie jak na razie. W 2023 roku wyszła nuta na kanale 2020 z udziałem Young Leosi. Wypuściła ona też nutę z Reto. Dodam też, że wzięła udział w reklamie Tigera.
W 2023 roku wypuściła też takie nuty jak BFF. No i ta nuta BFF naprawdę dobrze się przyjęła pod względem wyświetleń i ogólnie. No i wypuściła też nutę pod tytułem Cringe'owy Love Song. No i ta nuta pod tytułem Cringe'owy Love Song była skierowana do Kacpra Błońskiego, z którym Young Leosia się wtedy związała. No i teraz zdradzę wam, jak oni mniej więcej się poznali. A więc było mniej więcej to tak, że poznali się oni w ten dzień, kiedy Young Leosia grała koncert. Później Young Leosia po tym koncercie poszła do klubu i tam też pojawił się Kacper Błoński. Później poszła ona z koleżankami na after, no i na ten after też Kacper Błoński się wybierał. No i Kacper zaczął zagadywać Young Leosię. Ogólnie, jak sam powiedział na odcinku, to dzięki Kiniemu Zimmerowi poznał Young Leosię, ponieważ ich ekipy się tak jakby połączyły. No i niedługo po tym Kacper napisał do Young Leosi, no i Young Leosia zrobiła screena tej wiadomości, no i wysłała ona do swoich przyjaciółek. No a one jej powiedziały, że to jest Kacper Błoński, no i dziewczyny przekonały ją, żeby ona mu odpisała, no a później fajnie się między nimi pisało. Tak przynajmniej było powiedziane w ich odcinku. Jeśli coś przekręciłem, no to w opisie macie link do tego odcinka, a ja lecę dalej z tematem. W 2024 roku Young Leosia i Bambi zdobyły 3 miliony słuchaczy na platformie Spotify. 7 marca tego samego roku Young Leosia wraz z Bambi wypuściła epkę pod nazwą PGS. No a później wystąpiła ponownie w TVN-ie, tym razem z Kacprem. No i co mogę jeszcze powiedzieć? Latem zeszłego roku pewien influencer o nazwie Psychotrop na Xie napisał powód, dlaczego Young Leosia wycisza piosenki Żabsona na swoich koncertach. Powodem miało być to, że Żabson wysyła do niej pozwy sądowe, że ma zakaz grania ich wspólnych numerów na swoich koncertach. Ogólnie nie wspomniałbym o tym, gdyby Young Leosia nie nawinęła w nucie z Żabsonem na października Young Leosia wydała album pod tytułem Atmosfera i nie wiem, jak mogę jeszcze podsumować ten rok. Klasycznie grała ona koncerty i nagrywała filmy z Kacprem Błońskim. No i nagrali oni pewien film, w którym zadawali sobie trudne pytania. No i w tym filmie padło pytanie, ile Kacper miał partnerek seksualnych między pierwszym a drugim związkiem. No i Kacper powiedział, że w tamtym czasie zaliczył ponad 30 dziewczyn. No i widzowie się trochę oburzyli tym faktem. Jeśli chodzi o ten rok, który mamy teraz, to Young Leosia została jurorką programu Rap Generation. Rap Generation był programem, który polegał na odkryciu młodych talentów w Polsce. No i w tym programie pozostałymi jurorami byli PZ i Malik Montana. Premiera tego programu odbyła się w marcu i wyszło wtedy 8 odcinków.
Miesiąc temu Young Leosia wstawiła zdjęcie z Kacprem z podpisem Baby is coming, no i inni myśleli, że Young Leosia jest w ciąży, a tu okazało się, że wyszły lody Young Leosi o nazwie Corny Baby. Lody ogólnie można kupić w Żabce i kosztują one 4 zł. Ogólnie teraz w tym miesiącu Young Leosia grała koncert, no i podczas swojego koncertu wypowiedziała następujące słowa w kierunku Żabsona. Powiedziała, żeby publika zrobiła dla niego hałas.
Legendarna sytuacja od wielkiego rozłamu, od wielkiej spiny, że Żaba gra dzisiaj na tej scenie. To chciałabym, żebyście zrobili dla niego pierdolony hałas! Wydał naprawdę mega dojebaną płytę i mam nadzieję, że będziecie bawić się zajebiście na jego koncercie. A my lecimy dalej.
No i na koniec wspomnę, że na kanale u żurnalisty pojawił się podcast z udziałem Fagaty. No i Fagata wypowiedziała się o Young Leosi w następujących słowach. Dodam jeszcze tylko, że Young Leosia miała nagrany numer właśnie z Fagatą, no i ten numer oficjalnie nie ujrzał światła dziennego, z tego powodu, że menadżerka Leosi dała zakaz robienia klipów dla Fagaty.
Zahaczmy o Leosie. Co tam się wydarzyło między wami, bo ta sytuacja jest dla mnie też taka niedopowiedziana, że mieliście razem zrobić numer, nie zrobiłyście numeru, potem ta sytuacja z tym klipem, że 3 dni ten gość odmawia.
Ja tylko powiem Sarze tak. Sara, nie wszyscy, z którymi plotkujesz pod wpływem różnych, różnych substancji, ja nic nie mówię, cię lubią. I nie każdy będzie twoje sekrety trzymał. I naprawdę, dla mnie miarka się przybrała, jak ona na jednym melanżu podeszła do mojej najlepszej przyjaciółki Natalii, która jest dla mnie jak siostra, i namawiała ją, żeby ode mnie odeszła i jakieś tam były, wiesz, że może Bajlaela, i Natalia jej powiedziała tak: ale Sara, ja się z Agatą przyjaźnię. A ona taka mina: no tak, ale na koniec dnia każdy się kładzie do łóżka i myśli tylko o sobie. <laughs> I to już dla mnie taka miarka przybrana, bo dla mnie tak jakby ktoś mi siostrę próbował zbajerować, że ma, nie wiem, ze mną nie rozmawiać, czy ode mnie odejść.
No to to by było już na tyle, dziękuję ślicznie za oglądanie. Fajnie by było, jakbyście zostawili suba i lajka, ponieważ by było mi bardzo miło i to właśnie motywuje mnie do pracy. No i co? I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i cześć!